Witamy wszystkich w naszym pięknym mieście, jakim jest Wrocław.
Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jak podejmować w życiu decyzje.
Zapraszamy serdecznie.
Czym w życiu kieruje się święty Mikołaj? Emocjami czy rozumem?
Czym się pani w życiu kieruje? Emocjami czy rozumem? Analitycznie.
Spontanicznie.
Żyję mottem olać plany, najlepsze są spontany. No i tego mam zamiar się trzymać.
Żadnych spontanów, tylko decyzje przemyślane.
Jak lepiej? Jak lepiej? Jak lepiej?
Kieruję się sercem, dlatego nie zawsze osiągam sukces finansowy.
Ale czasami spontane też są dobre, bo wtedy nie wahamy się między kilkoma wariantami i wtedy no po prostu pierwszy wybór jest najlepszy.
Jeżeli mam czas na zastanowienie, to na pewno z rozumem. Natomiast jeżeli mam jakąś dyskomfortową sytuację, to emocjami.
Wydaje mi się nawet, jeśli coś przeczy mojemu rozumowi, ale wierzę, zgodne z moją intuicją, to i tak intuicja bardziej.
Wydaje mi się, że czasami warto posłuchać serca, natomiast rozumu nie można całkiem zupełnie lekceważyć.
Podejmuję decyzję analitycznie, ale dosyć szybko, ponieważ męczy mnie długie zastanawianie się nad różnymi decyzjami i czekaniem w zawieszeniu.
Kieruję się emocjami!
Zawsze, za każdym razem podejmuję decyzję bardzo spontanicznie. Tak na przykład też było z podjęciem drugiego kierunku, z filologią czeską. Tak, pomyślałam sobie, że ostatni rok są bezpłatne studia, drugi kierunek i stwierdziłam, że dlaczego by nie spróbować. Filologia czeska w zasadzie z Czechami nie mam nic wspólnego, absolutnie. Nawet za bardzo nie interesuję się literaturą czeską, ale stwierdziłam, dlaczego by nie spróbować. I ta spontaniczna decyzja zakończyła się tak, że po miesiącu jednak zrezygnowałam z tego drugiego kierunku studiów, bo stwierdziłam, że jednak to mi nie leży. Więc tak zazwyczaj kończą się moje spontaniczne decyzje.
Walczysz z szablą, to musisz szybko podejmować decyzję, bo się możesz nie zorientować, jak głowę stracisz.
Dokładnie, najpierw robię, potem myślę. Co? Chociaż nie zawsze, ale no przeważnie, powiem szczerze. I mimo że rozum w tej sytuacji mówił mi zupełnie coś innego, byłam świadoma tego, że robię źle i cały czas brnę w coś złego po prostu i że się to skończy tragicznie, to i tak serce mówiło, a weź, przestań, uspokój się, będzie dobrze. No i trzeba przyznać, że w tym wypadku no, serce donikąd mnie nie zaprowadziło.
O Boże, takie testowe pytanie. No analitycznie, ale postanowiłam teraz spontanicznie.
Wybieram za i przeciw i czego jest więcej, to na podstawie tego podejmuję decyzję.
I to właśnie świadczy o tym, że niestety, <laughs> że niestety, niestety długo nad tym myślę. Ale polecam także podejmowanie decyzji spontanicznie. Na przykład decyzję o wyjeździe na Erasmusa podjęłam bardzo spontanicznie. Miasto wybrałam palcem wskazującym na mapie. Postanowiłam, że właśnie tu będę studiować. Wybór się opłacił, co mogę powiedzieć po 2 miesiącach, dlatego uważam, że w pewnych sytuacjach życiowych nie należy za dużo myśleć, tylko kierować się chwilą.
Podejmowanie decyzji spontanicznych jest wykluczone ze względu na brak odpowiedzialności.
Czasami kieruję się tylko sercem, czasami tylko rozumem. To jest zależne od sytuacji.
Najczęściej podejmuję w życiu decyzje spontanicznie, jednak bywają momenty, kiedy muszę to przeanalizować i wtedy długo się nad tym zastanawiam i wychodzi nic, więc polecam wszystkim, żeby podejmować decyzje spontanicznie.
Zawsze kieruję się rozumem, ponieważ emocje to nie jest dobra decyzja na dłuższą metę, ponieważ w pewnym momencie zdaję sobie sprawę z tego, że działanie emocjonalne ma swoje konsekwencje, bo potrafi wiele rzeczy przeoczyć w ten sposób.
No, miałem 13 lat i wyjechałem za granicę do Amsterdamu, nie? No, bez dokumentów, bez nikogo, w ogóle sam, nie?
Decyzja spontaniczna. Przygoda, przygoda gwarantowana w 100%. <laughs> Decyzja analityczna, męka, nie polecam.
Potem zacząłem mieszkać na ulicy, no a potem jak miałem, nie wiem, 16 lat, 15, pojechałem do Paryża.
Myślę, że jako kobieta to chyba bardziej emocjami, niestety. Chociaż w niektórych przypadkach chyba często też jednak emocje odkładam na bok.
Trzeba wziąć pod uwagę okoliczności, które niesie ze sobą ten spontan.
Więc generalnie 20 lat, 6 języków. Myślę, że to była dobra decyzja, bo miałem albo do wyboru siedzieć za kratami w ośrodku poprawczym w wieku 13 lat, gdzie wyszedłbym jako zdemoralizowany dresiarz, albo bym pojechał sobie za granicę i skończył jako niezdemoralizowany chillout.
Decyzje powinniśmy podejmować w sposób przemyślany, a nie spontaniczny, ponieważ wszystko ma wpływ na nasze dalsze życie i rzutuje na naszą przyszłość, dlatego do wszystkiego powinniśmy podchodzić ze spokojem, no i podejmować decyzje w sposób przemyślany.
Spontanicznie, kurde, absolutnie for fun, tak.
Podejmuję takie, jaka pierwsza myśl przyjdzie mi do głowy i to jest zazwyczaj intuicja. Niemniej, zanim podejmę ją ostatecznie, to ją przepuszczam przez logikę, czyli mieszam. I najwięcej jednak jest w tym intuicji, ale dopuszczam też logikę, bo brak logiki powoduje, że czasami ta decyzja nie jest właściwa.
W efektach, w swoich jakichś konsekwencjach.
Decyzję jesteśmy w stanie podjąć, okej, samodzielnie, w jakimś stopniu, ale jakieś czynniki zewnętrzne zawsze będą brały w tym udział.
Mam czasami wrażenie, że jakbym korzystała z jakiejś takiej jakby mądrości wszechświata. Jeżeli nie mam jakby wystarczających warunków, żeby podjąć właściwą decyzję, a nie muszę jej podjąć od razu, tylko mam na to jakiś czas, to wiem, że ta właściwa odpowiedź do mnie przyjdzie. I zazwyczaj tak jest.
Nigdy nie żałowałam swojej spontanicznej decyzji. Nigdy nie żałowałam swojej spontanicznej decyzji. Nigdy nie żałowałam swojej spontanicznej decyzji.
Spontaniczne decyzje nas mobilizują do tego, czego nam się po prostu nie chce robić i nagle w danym momencie mamy przebłysk czegoś, że po prostu coś musimy zrobić ewidentnie i po prostu to nas mobilizuje do działania. Decyzje ja akurat podejmuję analitycznie i w moim przypadku to nie jest problem, bo ja mam zawsze czas w zasadzie. A gdy mamy nagle taki przebłysk w pewnym momencie, że coś chcemy robić, no to właśnie dzięki temu zazwyczaj nam się to udaje z bardzo dobrym wynikiem.
Decyzje, które podjąłem mniej więcej, między innymi w kwestii szkoły, przyniosły mi wiele dobrych aspektów, mimo tego, że rodzice przy wyborze tej szkoły byli przeciwni.
No ja podejmuję decyzję bardzo poważnie, kochanie. Muszę najpierw przeanalizować, zależy jaka jest decyzja, z rodzinką, zależy o co chodzi, a w ten czas moja decyzja wychodzi tak, jak ja uważam.
Takie decyzje mniej ważne, które trzeba już podjąć szybko, to robię to i podejmuję, nie?
Przecież istnieje też analiza i logika i to z nią często się borykasz.
Ale myślę, że tu mają dwa jakby aspekty, i intuicja, i po prostu logika. Ponieważ no, bardziej, jeśli to są decyzje, które trzeba podjąć, one są wyważane moim zdaniem.
To były najgorsze 2 lata w moim życiu. To było naprawdę, to była czysta męczarnia, a zrobiłam to tylko dlatego, że rodzice należeli.
A czym się kierowałaś wtedy? Rozumem czy emocjami?
Rozumem. Czysto rozumem.
Mimo że właśnie 80% tych decyzji spontanicznych kończy się jakimś niepowodzeniem, to jednak ja bardziej zwracam uwagę na te 20%, które jakimś tam powodzeniem się kończą, bo mają one dla mnie większą wartość i mają słodszy smak i właściwie to sądzę, że właśnie przez te niepowodzenia, które na mojej drodze też napotykam, to właśnie to, co mi się udaje w życiu, to jest właśnie lepsze dla mnie.
Zaczynając analizować pewne sprawy, wartościujemy je, przeliczamy pewne zyski i straty i często rezygnujemy z czegoś, ponieważ boimy się konsekwencji, a potem okazuje się, że żałujemy, ponieważ dużo nas ominęło. Bądźmy spontaniczne, zajarajmy tutaj.
Znaczy, zastanawiając się ciągle i tracę po prostu czas i dużo rzeczy, mam wrażenie, mnie omija. Myślę, że trzeba to zmienić.
Decyzja jest albo aktem woli, albo aktem impulsu. Działanie pod impulsem.
Podejmuję decyzje zbyt długo, wydaje mi się, i zazdroszczę ludziom, którzy robią to spontanicznie, bo w ich życiu więcej się dzieje, a ja ciągle tylko tracę czas nad zastanawianiem się, co mam zrobić i jak, i dlaczego, i czy na pewno tak. I dużo rzeczy mnie omija i to jest takie no niefajne, a tak to spontanicznie można robić dużo fajnych rzeczy, no i trudno najwyżej czegoś potem żałować, ale to zrobić, a nie zastanawiać się i czas tracić na nie wiadomo co.
Te niesforne elfy, które pakują u mnie prezenty w fabryce, cały czas mi mówią, że nie, to powinno być inaczej, to powinno być inaczej, a ja na to odpowiadam, że nie, że to powinno być jednak tak. I najczęściej wychodzi, że to jednak ja mam rację, mimo wielkiego sprzeciwu elfów, tak, no i to jest ten problem. No to właśnie też były elfy, przed chwilą tam spadł prezent.
Myślę, że najważniejsze jednak w człowieku jest trochę poza rozumem. Rozum jako jeden z doradców bardzo pomaga, ale ogólnie intuicja jest również niezwykle istotna. Myślę, że w dużej mierze bierze się też z wcześniejszych doświadczeń taka intuicja. To też jest jakby ważne.
Lepiej żałować, że się coś zrobiło, niż żałować, że się nie zrobiło.
Żyj na spontanie i wbrew logice, wtedy ciekawsze będzie twe życie. Kiedy zobaczysz światło czerwone.
Myślę, że przede wszystkim trzeba myśleć nad tym, co się robi. Czasami warto działać spontanicznie, ale nie zawsze. I nie zawsze warto działać dla popisu. Warto często się zastanowić, przemyśleć pewne sprawy.
Czasami nam się wydaje, że nasze decyzje są aktem naszej woli, ale wówczas nie zdajemy sobie sprawy, w jakim stopniu powodowani jesteśmy emocjami, bo psychologia współczesna, nowoczesna mówi, że wszystkie nasze decyzje podejmowane są mniej lub bardziej świadomie pod wpływem emocji. I to tyle mogę.
Nie ty?
Ale ja gram tylko, wymyślam na bieżąco piosenkę.
Okej.
Nie gram niczych piosenek. Więc zrobię to was Dobry ton, wiesz, jak to gram. Podróżując po świecie, łapię ten chill out, łapię ten vibe i wiem, dobry prosty ragga rhythm. Człowiek, wiesz, czasem może się naprawdę grubo zdziwić, kiedy gram reggae vibe. Wiesz, jak to robię, siadam w coffee shopie, no i palę sobie lole, no bo lubię ten chill out, lubię ten dobry vibe. I wokół cała ta ekipa dzika, pasy wam dam dobry team, bo to nowy ja miałem. I wy, dziewczyny, robicie tutaj projekt, więc teraz nagram wam sound. Wiesz, jak to robię? Jedna tutaj robię wywiad, druga z kamerą stoi w obiekt, to gram dobre słowa, raga chill. Robię to po to, by pokazać tobie, jak sami cudni. Dobra.
Dosyć mam już. Jeszcze raz, dobra.
Ja też chcę być na tym filmie, bo to jest taki pożegnalny.
W ogóle to w tym momencie wkurza mnie to, że w momencie, kiedy mamy mnie nagrywać, jest jakiś szum, nie wiadomo w ogóle, co się dzieje.
No to teraz spontanicznie pójdziemy porozmawiać z ptaszkami.
Tak, ale tak jakiś promień słońca na ciebie pada, myślę, że cię oświeciło.
Yes!